Witajcie! Dzisiaj chciałbym Wam pokazać, jak zrobić strudel z jabłkami. Będziemy do tego potrzebowali na ciasto dwieście pięćdziesiąt gramów mąki pszennej, jedno jajko, szczyptę soli, jedną łyżkę miękkiego masła, sto mililitrów mleka, na nadzienie około półtora kilograma jabłek, jabłek, sto gramów rodzynek, trzy łyżki rumu, sto gramów cukru, siedemdziesiąt gramów bułki tartej i pięćdziesiąt gramów masła. Dodatkowo około dwieście gramów masła do posmarowania ciasta. Na początek z mąki, mleka, jajka i jednej łyżki masła, e, zagniatamy ciasto. Wszystkie składniki muszą być w temperaturze pokojowej. Wyrobione ciasto, które już nie klei się do rąk ani do blatu, odstawiamy do miski. Jeżeli ciasto jest suche, chociaż nie powinno, możemy je skropić, a, łyżką oliwy. Odstawiamy je na jakieś pół godziny i w tym czasie obieramy i kroimy jabłka. Jabłka obieramy, wycinamy gniazda nasienne i kroimy jak najcieniej. Tak pokrojone jabłka mieszamy z rodzynkami, cukrem i rumem. Na patelni roztapiamy masło na małym ogniu i smażymy na nim bułkę tartą.
Usmażoną na złoto bułkę tartą odstawiamy na bok do ostudzenia i w garnku roztapiamy dwieście gram masła. Roztopione masło odstawiamy do ostudzenia. Na stół kładziemy ściereczkę i lekko pruszamy mąką. Staramy się rozciągnąć ciasto i wałkujemy je tak, żeby było bardzo, bardzo cienkie. Jeżeli w jakimś miejscu zrobi Wam się taka dziura, to w ogóle się tym nie przejmujcie. Wystarczy wyciąć kawałek ciasta z jakiegoś miejsca, w którym jest jego nadmiar. Gotowe. Teraz smarujemy ciasto roztopionym masłem. Po posmarowaniu ciasta masłem rozkładamy na nim smażoną bułkę tartą, cały czas zachowując odstęp od brzegów.
I na tak przygotowane ciasto rozkładamy jabłka. Teraz z góry smarujemy ciasto roztopionym masłem. Takie ciasto pieczemy w nagrzanym do dwustu stopni piekarniku przez około czterdzieści pięć minut.